Firma Biesy zgłosiła chęć wożenia pasażerów nocnymi autobusami. Jak się okazuje, była to jedyna firma, która zgłosiła się do przetargu.
Autobusów nocnych, które miały kursować po Częstochowie z piątku na sobotę i z soboty na niedzielę, domagał się między innymi radny Jacek Krawczyk.
Z tego, co się orientuję, była to firma Biesy. Wygrała przetarg. Jako jedyni, co prawda, złożyli ofertę, natomiast czekamy teraz na rozstrzygnięcia, czy nie ma jakichś uchybień formalno-prawnych. Jeżeli nie będzie żadnych kłopotów, to myślę, że umowa będzie podpisana w przyszłym tygodniu.
Według nieoficjalnych danych firma prócz jednorazowego biletu za cenę czterech złotych czterdziestu groszy od pasażera chce dopłaty dwanaście złotych za każdy kilometr. Do przetargu o dziwo nie stanęła spółka M P K, która za dzienne przejazdy bierze jeden złotych dwadzieścia pięć groszy za każdy kilometr. Dlaczego przedsiębiorstwo nie wzięło udziału w przetargu?
Z dwóch powodów. Pierwsze to sama jakby organizacja tej komunikacji nocnej była wprost adresowana, żeby to wykonało ktoś inny i żeby złamać monopol M P K. I druga sytuacja, my będąc spółką Urzędu Gminy Częstochowa uważamy, że nie stać Częstochowy na, tak, na taką komunikację.
Prezes M P K ma swój pomysł, jak można taniej wozić mieszkańców w nocy.
Taniej, ze względów ekonomicznych, byłoby ufundować, a posługuję się tutaj jakby tendencją, po co ta komunikacja nocna, łatwiej by było ufundować młodym ludziom, którzy mają taniej wrócić z pubów piwnych, po prostu przewóz taksówką.
Czy żądanie dwunastu złotych za jeden kilometr to dużo czy mało?
dwanaście złotych myślę, że to jest godziwa suma za przewóz za kilometr. Jeżeli chodzi o komunikację nocną, ponieważ wiadomo, że przewozy nocne są nierentowne, zresztą cała komunikacja miejska z założenia jest niedochodowa, dlatego miasto też musi dotować.
Obliczyliśmy, że firma w weekend powinna zarobić ponad pięć tysięcy złotych. Z tego trzeba opłacić kierowcę, ochroniarza, który będzie w pojeździe pilnował porządku oraz paliwo. A co prezes Nabrdalik sobie pomyśli, jeśli miasto przyjmie właśnie warunki tej firmy?
Ja sobie pomyślę jedno, że gdyby zastosować metodologię takiego liczenia rachunków, to M P K musiałoby dostać sto czterdzieści jeden milionów rocznie.
Myślę, że tutaj nie należy w tej chwili tak mocno wiązać komunikacji nocnej z całymi przewozami w mieście, ponieważ jest to bardziej złożone. Tutaj ograniczamy się tylko do przewozów pasażerów wieczorem. Była, był na to przetarg rozstrzygnięty, była podana konkretna kwota. My przewidywaliśmy, że maksymalnie może być czternaście osiemdziesiąt za kilometr. W tym przypadku wyszło nawet dwanaście złotych.
Rozstrzygnięcie przetargu poznamy za kilka dni.